Moja misja jako ministra obrony narodowej skoncentrowana jest na trzech priorytetach. Po pierwsze, Wojsko Polskie musi być liczniejsze, po drugie, musi być wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt i po trzecie, musi być silniej osadzone w strukturach Sojuszu Północnoatlantyckiego, szczególnie w relacjach z naszym głównym, zasadniczym sojusznikiem, a więc ze Stanami Zjednoczonymi. Rok 2019 to rok szczególny, to dwudziestolecie obecności Polski w NATO, piętnastolecie obecności Polski w Unii Europejskiej, a więc to też rok, w którym podsumowujemy nasze doświadczenia, ale w którym też kreślimy scenariusze rozwoju naszego kraju, a więc rozwoju też Wojska Polskiego, systemu obronności na przyszłość. Zacznę od modernizacji i zacznę od informacji, która ma charakter newsa, a więc dziś wysłaliśmy letter of request, czyli zapytanie ofertowe do naszych partnerów ze Stanów Zjednoczonych w sprawie kupienia 32 samolotów wielozadaniowych F-35A, a więc samolotów piątej generacji, najnowocześniejszego sprzętu dostępnego. To jest zadanie, które traktuję priorytetowo. Zależy mi na tym, żeby postsowiecki sprzęt w polskim lotnictwie został zastąpiony przez sprzęt najnowocześniejszy. Zależy mi na tym, żeby zdolności obronne naszych sił zbrojnych wzrastały, żeby również system odstraszania ewentualnego przeciwnika był jak najpełniejszy. Nie ulega dla mnie żadnej wątpliwości, że samoloty najnowocześniejsze, samoloty piątej generacji są właśnie takim elementem odstraszania ewentualnego przeciwnika. A więc letter of request został dziś wysłany. Podjęliśmy już wcześniej rozmowy. Ten proces nabiera tempa. Ale to oczywiście nie jedyne wydarzenie w ciągu tych miesięcy, w których jestem ministrem obrony narodowej. Przypomnę, że podpisałem umowę w sprawie kupienia systemu Patriot, a więc pierwszej fazy tej operacji. Również zamówiliśmy dywizjon rakiet HIMARS. W tym roku podpisaliśmy umowę na kupienie śmigłowców dla wojsk specjalnych w Mielcu. Podpisaliśmy umowę na kupienie śmigłowców dla Marynarki Wojennej w Świdniku. Podkreślam Mielec i Świdnik, żeby pokazać, że zależy nam na tym, żeby Jeżeli to jest oczywiście możliwe, nie zawsze jest to możliwe, żeby zamówienia kierowane były do firm działających na terenie Polski. Zależy nam na miejscach pracy, które powstają, które są utrzymywane w Polsce dzięki właśnie tym zamówieniom. I druga wiadomość, która ma charakter newsa, szerzej na ten temat będzie z całą pewnością mówił pan prezes Witold Słowik. To jest wynik finansowy Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Dodatni wynik finansowy za rok ubiegły. A więc to też niezwykle istotne, aby Polska Grupa Finansowa jako konsorcjum złożone z firm działających na rzecz obronności rozwijało się. Proszę Państwa, zaudytowany zysk netto grupy PGZ za rok 2018 wyniósł 37,4 miliona złotych. Wynik ten jest lepszy o 151 milionów w porównaniu z rokiem 2017 i lepszy o 141 milionów w porównaniu z rokiem 2016. Przychody Polskiej Grupy Zbrojeniowej w 2018 roku osiągnęły poziom 5,5 miliarda złotych i były wyższe o ponad 550 milionów złotych w stosunku do roku 2017 i prawie 1 200 milionów złotych wyższe w relacji do roku 2016. Mówiłem o tych kontraktach dotyczących sprzętu. Należy uzupełnić również o kontrakty, które są kontynuowane, dotyczące krabów, raków, rosomaków, popradów, ale także jelcze, ale także lekkie moździerze piechoty. Myślę, że bardzo istotna broń, która trafiła, już trafia do Wojska Polskiego, ale także pistolety WIS-100, nazwa nieprzypadkowa, w ubiegłym roku stulecie odzyskania niepodległości, produkt radomskiej firmy, który spotyka się z bardzo dobrym odbiorem użytkowników, wozy dowodzenia na bazie KTO Rosomak dla wielonarodowej dywizji Północ-Wschód. Zresztą miałem sposobność rozmawiania na temat tego sprzętu i również z naszymi partnerami z NATO. Opinie były bardzo, bardzo pozytywne. Liczę, że ten sprzęt będzie się spotykał również z zainteresowaniem, takim zainteresowaniem realnym ze strony naszych partnerów, jeśli chodzi o wykorzystanie w wojskach sojuszniczych. A więc modernizacja techniczna, ale także wydatki obronne. Proszę Państwa, niezwykle istotna sprawa. Ponad 2% PKB, jak opublikował Główny Urząd Statystyczny. Wyniki to jest kilka dni temu. W 2018 roku wydaliśmy 2,02% PKB na obronność. Należymy do elity 7 państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, które wydają powyżej 2% PKB na obronność, a więc spełniamy zobowiązania, które podjęliśmy, jeżeli chodzi o wkład w naszą wspólną obronność. Niezwykle istotne jest to, żeby Wojsko Polskie rozwijało się, więc doprowadziłem do przyjęcia, podpisałem plan modernizacji technicznej do roku 2026, opiewający na sumę 185 miliardów złotych. To najwyższy plan w historii. Przygotowujemy kolejne rozwiązania dotyczące stworzenia planu modernizacji technicznej w perspektywie 15-letniej. Zależy nam na tym, żeby ten system został przygotowany właśnie w taki oto sposób. Prawodawstwo natowskie pozwala na taką dłuższą perspektywę, 15-letnią. Skorzystamy z tej możliwości. Tu chciałbym, korzystając z okazji, podziękować szefostwu Biura Bezpieczeństwa Narodowego za współpracę w tej dziedzinie. Następne kroki już niebawem. Wojsko Polskie, jak powiedziałem, musi być również liczniejsze. W związku z tym doprowadziłem do tego, że powstała nowa dywizja, 18. Dywizja Wojska Polskiego, zlokalizowana na wschód od Wisły. To jest niezwykle istotne. W 2011 roku rząd koalicji PO-PSL rozwiązał pierwszą warszawską dywizję zmechanizowaną imienia Tadeusza Kościuszki, otwierając wschodnią flankę naszego kraju. Było to niezrozumiałe. Dla mnie było to postępowanie zupełnie niezrozumiałe, ale błędy popełnione wówczas teraz naprawiamy. Zależy mi na tym, tak jak powiedziałem, żeby Wojsko Polskie było liczniejsze. Konsekwentnie rozwijamy nowy, najmłodszy rodzaj polskich sił zbrojnych, a więc Wojska Obrony Terytorialnej. Sam miałem sposobność rozmawiania z żołnierzami WOT-u W ubiegłym tygodniu, wtedy kiedy nieśli pomoc zagrożonym powodziami, podtopieniami, w powszechnej opinii właśnie formacja sprawdziła się. Nie ulega dla mnie żadnej wątpliwości, że WOT w takiej sytuacji, w sytuacji kryzysowej, powołany jest do tego, żeby właśnie wypełniać taką funkcję, niewątpliwie się sprawdził. Rozmawiałem z żołnierzami, rozmawiałem z ludźmi zagrożonymi właśnie podtopieniami i wszyscy entuzjastycznie oceniali zaangażowanie Wojsk Obrony Terytorialnej. Chciałem podkreślić, że w tej akcji brały udział oczywiście też wojska operacyjne, wojska inżynieryjne, a Wojska Obrony Terytorialnej wspierały, tak jak to jest zaprojektowane, wspierały właśnie Państwową Straż Pożarną i wspierały wojska operacyjne w działaniach, które niosły pomoc zagrożonej ludności. Powołałem także pełnomocnika do spraw utworzenia Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. To jest wyzwanie XXI wieku. Konsekwentnie realizujemy te działania. Zależy nam na bezpieczeństwie. Wprowadziliśmy nowy system kierowania i dowodzenia. To jest pierwszy etap zmian. Tu też bardzo dziękuję panu prezydentowi za współpracę, harmonijną współpracę, za zmiany, które uporządkowały system dowodzenia w Wojsku Polskim. Niewątpliwie jest to ważne wydarzenie. Jesteśmy wiarygodnym sojusznikiem w Sojuszu Północnoatlantyckim. Wojsko Polskie uczestniczy w misjach. Sam też przekonałem się o tym, jak to jest ważne, kiedy rozmawiałem na ten temat, zarówno w Pentagonie, również z dwoma, bo miałem sposobność rozmawiać z oboma panami sprawującymi urząd doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego prezydenta Donalda Trumpa. Obaj panowie podkreślali właśnie wkład naszych żołnierzy, żołnierzy Wojska Polskiego w działalność na misjach. W ramach EFP jesteśmy aktywni nie tylko w Polsce, ale także na Łotwie, w ramach TFP w Rumunii. To też jest niezwykle istotne, jeśli chodzi o nasze zaangażowanie, postrzeganie Wojska Polskiego, a więc w konsekwencji również państwa polskiego. To jest ta solidarność, którą gwarantujemy wobec naszych sojuszników i mamy dzięki temu podstawy, żeby oczekiwać takiej solidarności wobec nas ze strony naszych sojuszników.
Chciałbym też podkreślić, że trwają negocjacje, jeśli chodzi o wzmocnienie obecności wojsk Stanów Zjednoczonych w naszym kraju. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby jeszcze w tym roku osiągnąć sukces. Niebawem wizyta pana prezydenta Andrzeja Dudy i w Białym Domu i rozmowy z prezydentem Donaldem Trumpem. Ja również będę w Stanach Zjednoczonych, będę w delegacji pana prezydenta. Wcześniej także będę rozmawiał na ten temat z moim odpowiednikiem, z sekretarzem obrony Patrykiem Shanahanem, a więc ten proces jest bardzo zaawansowany. Cieszę się z tego, że realizujemy działania, które wzmacniają zdolności obronne naszego kraju. Proszę Państwa, muszę Państwa przeprosić, o godzinie 10 rozpocznie się posiedzenie Rady Ministrów, a na tym posiedzeniu będę przedstawiał Radzie Ministrów projekt nowelizacji ustawy o weteranach. To też jest niezwykle istotna i dawno oczekiwana zmiana, nowelizacja ustawy uzgodniona ze środowiskiem weteranów, ze Stowarzyszeniem Weteranów, a więc pamiętamy o tym, żeby ci, którzy służą Polsce, ci, którzy ryzykują swoje życie i zdrowie za wolność naszego kraju, za bezpieczeństwo naszego kraju, byli docenieni, żeby wspierać żołnierzy Wojska Polskiego, weteranów Wojska Polskiego. Mówiłem o wzroście liczebności Wojska Polskiego. Chciałem podkreślić także, że uposażenia żołnierzy Wojska Polskiego i pracowników resortu Obrony Narodowej wzrastają. Od 1 stycznia podwyżka, wysoka podwyżka. Zależy mi na tym, żeby służba dla Polski, bo przecież to nie jest praca, to jest służba dla Polski, była godnie wynagradzana. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję, dziękuję organizatorom, dziękuję uczestnikom i życzę owocnych obrad.